Hej, łóżko, kukuczka, z tej strony Neliax i dzisiaj będzie kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek z pierwszy, no odcinek pierwszy z nowej serii na Brookhaven. Rodzinka Brookhaven. Ogólnie pierwsze odcinki właśnie tego sezonu będą głównie o świętach, bo jak wiecie, no zbliżają się święta. Tuż, tuż. A więc będzie odliczanie do świąt i takie inne rzeczy, które są związane ze świętami. Ja już ogólnie mam skina <laughs> zrobionego. Tutaj ludzie mi mówią, że mam adoptować. No dobra, nieważne. Więc możecie zostawić łapkę w górę, subika i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami, tym bardziej tymi, bo ta seria naprawdę będzie fajna dla niektórych, jak lubią Robloxa, no i ogólnie takie tam rzeczy. Więc no chyba ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. I to jakby te odcinki z Toca Boca i z Robloxa będą się pojawiać może na przemian, nie wiem. W jeden dzień może być odcinek z Robloxa i z Toki Boki, w drugi dzień może być tylko z Toca Boca i tak będzie różnie, więc taka informacja tylko dla... Bo niektórzy wiem, że lubią bardziej Toca Boca oglądać niż Robloxa, no ale już nie będę przedłużać, tylko wiecie. No i ogólnie to będzie taka właśnie seria z Brookhaven, bo w innych na przykład sezonach nie wiem, czy będzie drugi, ale może będzie to na przykład będzie o czymś innym, nie będzie normalne takie życie, no ale dobrze. Nieważne. Kolejny piękny poranek na Brookhaven. Naprawdę pięknie. No dobra, no to w sumie nie wiem, może idę sobie coś zrobić do jedzenia. Zobaczę, która godzina. O matko boska, już jest 12, to trochę mi się pospało, no ale dobra. Okej, to idę sobie coś zrobić do żarcia. <laughs> No, bo jestem trochę głodna. Dobra, co my tu mamy w lodówce? Pokazajcie mi to. Mamy gofry, lody. A lody to przypadkiem nie powinny być w zamrażalniku? Dobra, nieważne. Mamy jakąś czekoladę, jakiś napój, kolę, pizzę, mleko i... Co to jest? I jeszcze jakiegoś innego batonika. No dobra, no to ja myślę, że dzisiaj zjemy sobie pizzę. Tylko muszę ją podgrzać. No bo na zimno nie będę jeść. Dobra, gdzie tu jest piekarnik? Pyk, wkładamy. Oj, wkładamy. No dobra. I niech nam się zrobi, a w tym czasie może... No właśnie, już za niedługo będą święta, więc muszę udekorować dom na święta. No oczywiście, no nie wiem, nie mam żadnych rzeczy w ogóle.
Do właśnie udekorowania domu, choinka itp. No ale może dzisiaj pojadę. Czemu dom nie jest zamknięty? Dobra, nieważne. Okej. Tadam! Już pizza się zrobiła. Okej, zamknę piekarnik. No dobra, idę jeść, pooglądam coś, no i może zastanowię się nad tymi rzeczami jakoś dekoracyjnymi, może jakieś ciuszki sobie pokupuję. Dobra, no to ja włączę sobie coś. Brookhaven TV. Zobaczymy, co tam dzisiaj leci. Nie. O, szpital, dobra. Obejrzymy sobie szpital. No to oglądam. Pół godziny później. O Boże, kto tu mi dzwoni do drzwi? Dzień dobry. Dzień dobry, to pani dzwoniła? Hi. Hi. O, prezent. Dziękuję. Dziękuję za prezent. Boże, przestań. <laughs> I wyślemy jej emotkę jakąś. Hi, dobra. Dziękuję, dobra. Dziwne to było akurat trochę. A nieważne, zobaczmy, co jest w tym prezencie. Co? O matko, o matko, o matko! Czy w tym prezencie jest bilet na wystąpienie w świątecznym jakby teatrze, że będzie ten... O matko, o matko, nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Ja muszę chyba się tam zapisać, tu jest jakiś numer, dobra. 338, no, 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 dobra, dobra, dzwonię. Tu, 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 tu. Dzień dobry, tak, tak. I tutaj właśnie dostałam od pani taki bilet na to, bo podobno fajną tutaj ten, można się zapisać i tam próby robić. Tak, to jest ta za 4, za 5 dni to jest, tak, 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 to właśnie, no. No i tutaj taki numer był, tak, dobrze, to ja mam przyjść tam, dobrze, za ile? Mhm, dobra. Okej, to na razie to przyjdę. Dobra. Za pół godziny mam być, więc muszę się jakoś ubrać, nie wiem jak, no ale dobra. To jest po prostu świetna wiadomość, nie? No taki bilet. Jezus Maria, ja już naprawdę nie mogę się doczekać.
Tutaj, żeby nie było, mam ten bilet na tą. Więc jest wszystko git. Dobra, muszę się ubrać i widzimy się, jak będę wychodzić z domu. Dobra, jestem ubrana, tak się ubrałam w taką bluzeczkę i ogólnie no mam ten bilet, bo trzeba mieć ten bilet, żeby tam w ogóle wejść, bo wtedy to mnie nie uznają i mi nie będą ten. I jeszcze sobie poprawię tutaj o makijaż, tak, pyk, dobra, okej. No i chyba mogę już wychodzić, bo już w sumie mam tam troszkę daleko, więc tak 10 minut przed muszę wyjść. Dobra, no to idziemy. I ten. I chyba wszystko, dobra. Otwieramy dom. Pięknie, proszę bardzo. Dobra, zamknięty. Typie, wyjdź z mojego domu. Dobra, no i przejedziemy się. Nie wiem, rowerem, no rowerem, żeby było szybciej. Dobra, to jedziemy. Dum, dum. No i może później jak wrócę z tego teatru tam, może właśnie pokupuję jakieś rzeczy różne do domu. Czemu ja jadę po tym? <laughs> Nie wiem. No i w sumie fajnie by było kupić coś, bo tak to zaraz święta będą, może jakieś kalendarze będą w sklepach, no nie wiem. Zresztą zobaczymy. Dobra. Musimy tam iść, dokładnie tam, więc za 5 minut muszę być, więc idealnie będę, bo jeszcze tam nie wiem, gdzie ja mam w ogóle podejść, no ale dobra, zobaczymy. Ciekawe do kiedy. No znaczy za 5 dni będzie ten występ, ale mam nadzieję, że mnie nie wywalą od razu stamtąd. Dobra. To chyba jest tutaj właśnie. Tutaj mamy kino. Boże święty. Dobra, przepraszam za odgłosy w tle. Dobra, no i chyba musimy wejść. Gdzie my tu musimy wejść? Tutaj? Nie, tu jest jakiś model. Co tutaj się dzieje? Musimy wejść. Nie wiem, poczekam tutaj, zobaczę. Może zaraz tutaj przyjdzie ktoś. No dobra, czekam tu już jakieś 20 minut, no i nikogo tutaj nie ma, więc ja nie wiem, czy poszłam pod dobry ten. No tutaj jest w sumie wszystko napisane, no ale... Nie wiem, może ktoś mnie w konia zrobił, ta baba, która mi to dała. Nie wiem. No przejdę się jeszcze, bo tutaj naprawdę, no to było pod ten. Właśnie adres i nawet pani, która ze mną gadała, tak mi mówiła, no a tutaj, dobra, tam chyba nie mogę wchodzić, a no ale tutaj okazuje się, że nic nie ma. O, to chyba tutaj. No dobra, no to nie wiem, może tutaj poczekam, może zaraz ktoś przyjdzie, może się ktoś spóźnił, nie wiem. No podejrzewam, że to tutaj jest, bo jest scena, nie? I no nie wiem, zobaczę zresztą. O, ktoś do mnie dzwoni. Tryn, tryn. Tak, tak, ja jestem już na miejscu, tak. A, dobrze, no ja czekam tutaj pod tą sceną, tak, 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 tak. No dobrze, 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 to ja tutaj czekam.
Boże, babka się spóźni. 30, pół godziny. Nie no, nie wytrzymam, no. No dobra, nie wiem, może sobie zamówię jakiegoś hot doga. Albo nie. Nie, nie jestem głodna, poczekam sobie chwilę. Dobra, babka powinna być za 20 minut, więc no jeszcze chwilę poczekam, no ale chyba idę sobie zamówić tego hot doga, bo jestem taka głodna, że nie wytrzymam. A poza tym zaraz będą mi zamykać te najlepsze sklepy podobno z tymi świątecznymi rzeczami, więc no, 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 no szybciej, niech ta baba przychodzi, bo jeszcze nie wiem, co będzie tam gadać, ile ja tu będę w ogóle siedzieć. Już siedzę tu z godzinę, nie wiem, kiedy przyjdzie. O, widzicie? Ktoś tu chyba wchodzi. Nie wiem, czy to ta baba. No ale dobra. O, chyba do mnie. O, napisała coś. To pani na próbę. Tak. No dobra, co chcesz, babo? Dobrze, to niech pani chwilę poczeka. No ale przed chwilą czekałam. No to ile? No ile mam czekać, babo? 5 minut, no dobra, no. No. No ok, poczekam tutaj. O Boże, jak ja to napisałam. No dobra, poczekam chwilę, bo nie wiem, nie wiem, nie wiem w ogóle, co ona tutaj ten, nie? A ona idzie do góry, dobra. No okej, no to ja po prostu muszę tutaj czekać, nie wiem, z jakieś 20, nie wiem, 2 godziny, znaczy dwa, nie dwie, 22 godziny, tylko tylko 2 godziny na kurde przyjmiecie mnie do tego kurde tego, nie no ja naprawdę zjadam tego hot doga, ale no ile można czekać, co tu jeszcze mają? Pizzę, ja jadłam pizzę w domu, nie chcę pizzy. Boże święty, ja w ogóle nie wiem, czy ja pójdę na to, bo to takie gówno, że trzeba tyle czekać. Dobrze, zapraszam za mną, no ale Boże, no. Gdzie ona poszła? Chyba do góry. No dobra, to idę do góry. Boże, <laughs> chyba nie idę. Dobra, idę. O, tutaj. No, dzień dobry. I co? No Boże, proszę pani, niech pani coś powie, bo ja naprawdę tutaj nie wiem, co ja mam w ogóle no robić. No nie wiem, czy ja tutaj będę zatrudniona, czy jak. O matko, musimy chwilę pogadać i wtedy się dowiesz, czy będziesz tu na występie. No dobra, no ale ile gadać? A, bo ja nie wiem.
Chwilę, no dobra, no to jak chwilę, no to możemy pogadać. No dobra, chwilę pogadałam z tą babką. Dobra, dobrze, to jutro próba o 13. Ok, pasuje. Boże, co ja tak piszę? No dobrze, to mogę już iść, tak? Tak, tak, możesz już iść. No dobra, to idę. Okej, dziwna ta babka, w ogóle mi tutaj nic nie... Ten, śmierdzi mi tutaj coś, że ona jakieś kity wciska, no ludziom, no ale dobra. Wezmę rower i jadę do domu. W sumie to do sklepu, bo muszę jakieś rzeczy pokupywać. Przez tą babę straciłam 2 godziny tutaj. W sumie prawie 3. No dobra, to bierzemy rower. Boże, nie tu. No i jedziemy tam do tego sklepu. Podobno są takie super rzeczy ciuchowe, że... No, co tu się w ogóle dzieje? Dobra, nieważne. Jedziemy. O, to chyba tutaj ten sklep jest. Trochę go pozmieniali. No ale dobra, zobacz. Okej, tu dział męski. Tu dział dziewczęcy. No dobra, no to zobaczymy, czy coś tu fajnego ma. No dobra, pyk. O Boże, co to jest? Boże, jakieś misie. Dobra, idziemy poszukać w tych rzeczach, bo tutaj się w ogóle nic nie da znaleźć. Tu jest jakiś świąteczny dział. O, to może tutaj coś znajdę. O, chyba znalazłam rzecz, która naprawdę będzie pasować. No dobra, no to gdzie tutaj jest kasa? O. Tak, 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 tutaj wszystko. No dobrze, to płaci pani 112 zł z rabatem to... No, tak to by było 200, z rabatem to 112 zł, poproszę. No dobra, nara. No dobra, mi się to bardzo oczywiście podoba. Tutaj też takie te znalazłam. Jest git, więc mam jeszcze tam jakieś te, ale to poprzymierzam w domu, więc się widzimy za... Okej, ja już przyszłam do domu, no i tutaj poprzymierzałam jeszcze jakieś fajne rzeczy. Wygląda to spoko, myślę, że na pewno w święta będzie fajnie w tym ten. No kupiłam też trochę ozdób, więc no tak, możecie zobaczyć tutaj na przykład takie różne ozdoby, czyli tak. Kupiłam takie świeczki, takie bardzo ładne. Kupiłam takich pięć, więc myślę, że fajnie udekoruję nimi dom. Jeszcze dam do góry. Tutaj do sypialni, żeby było tak, wiecie, świątecznie. Tutaj, no i może jeszcze czwartą w łazience. No i git. Oczywiście kupiłam też bardzo fajną choinkę.
Która będzie stać sobie tutaj. Taka, wygląda pięknie. Zrobiłam też ciasteczka z mlekiem tutaj, no ale jeszcze nie będę tego stawiać. Tutaj, jak sobie pójdziemy na dwór, to tu będzie stał taki duży worek z prezentami, oczywiście takimi sztucznymi, nie taki, co dostałam na przykład, nie wiem, czy to było z okazji świąt, czy coś, no ale dobra. I to jakby co nie było ustawione z tym prezentem, to jakaś baba po prostu mi dała. No dobra, tu mamy dwa bałwany. Wiem, że śniegu już, znaczy niektórzy mają, ja nie mam już śniegu. No ale tutaj uznajmy, że będziemy mieli. No i jeszcze może jedną świeczkę, żeby nie namieszać. Dam tutaj, bo tutaj jest już tutaj przy wejściu, to tutaj jak dam, to będzie bez sensu. No i jeszcze z ozdób na przykład dam takie coś. Boże, to się źle dało. Nie, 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 nie. Muszę to usunąć, dobra. Jak to dać, żeby to było dobrze? O. No ale normalnie. O, taki księżyc świecący. I tą gwiazdkę. O, trochę za duża ta gwiazdka. No i tą gwiazdkę chcę tu dać. No i czemu to się tak daje? Prosto. No prosto! Gówno. No kurde, no. Daj się prosto. A gówno. Dobra, z tamtych ozdób zrezygnowałam, bo tak gdzieś głupie. Mamy oczywiście jeszcze. No bo to są takie mini ozdoby, które kupiłam właśnie ogólnie do domu. Czyli na przykład tak, taki kwiatek czerwony, też pod kolor właśnie świąt. O i mam jeszcze jeden czerwony, który dałabym tutaj. No i co? No to chyba tyle z ozdób. Jedynie tu mam jakieś jeszcze takie prezenty. O. Pyk. Taki. No i myślę, że wygląda to spoko. Nie jest najgorzej. No. Ujdzie. Można tak powiedzieć. No i dom mamy już ustrojony, ja strój też mam, więc jest git. Teraz może sobie coś pooglądam, na przykład nie szpital, bo tu ciągle leciał. O, Brookhaven szkoła, to na pewno będzie fajne. No dobra. Myję ręce i wezmę sobie... Albo nie. Wezmę sobie No dobra, wezmę banana. Banana, banan. Boże, mi odwala. <laughs> Po obejrzeniu. Ale to było świetne, dobra. Tu mam jeszcze ten, nie wiem, czy mam sobie to zostawić. Już właśnie się przełączyło na ten program, którego ja nie lubię, więc może wyłączę telewizję. Albo opuszczę jakieś sobie piosenki, bo w sumie czemu by nie? Jakieś króliki. No Boże, gdzie tu są te piosenki? Albo kolendy, o, nie, świąteczną piosenkę sobie puszczę. Du, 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 du. Dobra. Jest puszczona, ja już czuję się jak na święta. No i już w sumie się robi tak trochę ciemno. Więc trzeba będzie iść spać. Więc się przebiorę w piżamę. Też sobie kupiłam taką, ale świąteczną. No i zaraz zobaczycie. Okej, więc tak wygląda moja piżama. Wiem, bardzo świetna. <laughs> Taka w renifera z takimi no takimi kapciami renifera. I z czapką taką do spania. Więc ogólnie wygląda to bardzo fajnie. Więc no już się troszkę bardzo ściemniło. Już jest w sumie noc, jest... No jest ta godzina, no. 23. Więc myślę, że można iść spać. No i widzimy się na kolejny dzień. No i to na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z moją nową serią i z ogólnie filmikami. I myślę, że kolejny odcinek pojawi się jutro. Nie wiem, o której godzinie, nie mam ustawionych takich, ale kolejny odcinek właśnie się pojawi jutro. Gdzieś około też tak tej godziny. 17, no bo będę jutro wracałam późno ze szkoły o 15. No ale postaram się nagrać tak też gdzieś 17, 18. Więc na razie, pa!